Rozdział 23. Baon siedemnasty wypoczywa. Batalion wsiąkł w poprzeczną dolinkę, idącą w bok od początków Doliny Inferno. Sapiąc, winduje się kamienistą drożyną wąwozu. Na wstępie widzę namioty GPO, który zdążył już wywiać po wczorajszym krwawym chrzcie. Zaaferowany doktor Rymkiewicz w hełmie i z kijem w ręku uwija się po gospodarstwie. Czy tu lepiej? Lepiej, bo bezpieczniej. Ale bateria stoi tuż. Chorych trudno będzie wyprowadzać z szoku. A Niemiec zasmakował sobie i kontynuuje wczorajszą zabawę. Grzmi w miejsce, na którym stał wczoraj szpital. Nieco wyżej napotykam namiot artylerzystów. Zadomowiony, obłożony workami. Nie to, co tuż poczynające się trójkąty płacht namiotowych rozciągniętych między ścianą skalną a ziemią. Tam przycupnął wycofany do odwodu 17. Baon. 17. Baon spotkała wojna niegościnnie. Jeszcze w drodze na pozycję miał 15 rannych. Dowódca major Baczkowski leży na łóżku wciśniętym pod trójkątny namiot. Adiutant, porucznik Pali Świat, w szortach i miękkich papuciach na gołych łydkach idzie do telefonu poprosić porucznika, który ma coś ciekawego do opowiedzenia. Te papucie i gołe łydki to jest manifestacja wypoczynku. Dosyć problematycznego zresztą, bo niebożęta ciężko pracują przy maskowaniu się i wznoszeniu ubezpieczeń od odłamków. Porucznik opowiada, jak batalion wziął jeńca. Nam strzelać nie kazano. To ordonowskie opowiadanie powtarza się we wszystkich relacjach. Gęsto plądrujące po przedpolach nasze patrole, kiedy staliśmy nad Sangro, teraz trzymane są na uwięzi. Otóż batalionowi strzelać nie kazano. Siedzieli cicho. I noc była cicha, i księżyc w drugiej kwadrze. Między pozycjami niemieckimi górującymi a naszym stanowiskiem rozlegał się jar. W pewnej chwili obserwator artyleryjski zakomunikował, że w jarze jakby coś słabo brzęknęło.
Uszy żołnierzy wbiły się w ciszę. Ale słychać było tylko charakterystyczne pohukiwanie turkucia. Dalekimi roztokami nieba chodziły huki i błyski codziennego koncertu dział, który równa się dla żołnierzy ciszy. Minęło parę godzin. Najlżejszy szmer nie dolatywał z przedpola. Nagle na placówce wysuniętej nieco przed linię 40-latek, podoficer, czujny jak żuraw, trącił leżących przy nim. Idą! Porucznik wsparł wzrok. Przedpole załamywało się i brzegiem sunął jakiś kształt. Kot! Zadecydował porucznik. Gdy nagle kształt począł rosnąć, stał się hełmem, głową, szyją, korpusem wychylającego się Niemca. Za nim wyłoniło się 11 innych cieni. Szli gęsiego, skradając się, najwidoczniej nie mając pojęcia, że nieprzyjacielska linia tuż. Placówka liczyła 6 żołnierzy. Zwierz szedł na myśliwego. Sytuacja była wspaniała. Byli już o 30 metrów, kiedy stoczyła się puszka konserwowa trącona nogą jednego z zaczajonych. Cichy brzęk łomotnął w serca jak eksplozja. Niemcy natychmiast rozrzucili się, strzelili, stoczyli się za krawędź i wsiąkli w noc. Porucznik zdołał za nimi tylko posłać serię z Thompsona. A liści po pewnym czasie w okopie za placówką posłyszano, że ktoś jęczy w dole. Myśląc, że to ktoś z placówki, wysłano na przedpole sanitariusza, który wrócił z wiadomością, że leży ranny Niemiec. Posłane nosze przyniosły tęgiego, barczystego młodego chłopca. Kula Tomigana, wszedłszy tyłem głowy, wyszła lewym okiem. Mimo to, ujrzawszy sanitariusza, chwytał za broń, ale zasłabł. Odesłany na noszach do Baonu, dostał 4 transfuzje krwi, przyszedł do siebie, będzie żył. Czytałem jego zeznania. A więc żołnierz jest świetnie karmiony, a więc kompanie liczą po 200 ludzi, podczas kiedy wiemy, że hycle nie mają i po setce żołnierzy w kompanii, etc., etc. Strzelec Kurt Wangen, oznaczony dwukrotnie krzyżem żelaznym, który skradał się pod nasze pozycje, owinąwszy grubo szmatami buty na gumowych podeszwach, niosąc w ładownicach 180 ładunków do swego szmajsera, pomimo wybitego oka i upływu krwi, nie przestał być żołnierzem. Skupiają się żołnierze. Opowiadają, jak pierwsza kompania na Castellone bytowała pozycyjnie porówno z 14. batalionem. Jak robili stanowiska dla moździerzy, mijanki dla łazików, ścieżki dla pieszych. Pod ogniem. Jak odsyłano na punkt opatrunkowy poranionych odłamkami granatów.
Porucznik Wargocki wybudował 4 schrony. W nocy zajęli moździerzowcy, rano schrony zniesione i miazga z ludzi. Przypisek po bitwie. Porucznik Wargocki poległ w natarciu 17 Baonu 17 maja. Strzelec Tambor, sanitariusz. W jednym z naszych schronów wyciąga się ręka po manierkę, na daszku. Pocisk moździerzowy dosłownie ją odcina. Ręka wisi na kawałku skóry. Porucznik Walter z moździerzy. Nagle zapaliła się amunicja moździerzowa i małokalibrowa, zeskładowana tu jeszcze z czasów amerykańskich. Pokontuzjowało ludzi. Jeden z poruczników 4 dni nie pamiętał swego nazwiska. 2 dni odsapywaliśmy się w schronie wypoczynkowym pierwszej kompanii. Wróciwszy, zastaliśmy 2 moździerze rozbite. Ustawiliśmy pozostałe 6 i po 3 godzinach już prowadziliśmy ogień. Wracam przepiórczym wąwozem. Ci żołnierze wyglądający spod trójkątnych płacht przypominają mi przepiórki schowane w łanie zboża i wołające swoje pit pilit. Górą coś warczy. Wydaje mi się, że widzę na ogromnej wysokości posuwający się punkt. Od paru dni samoloty niemieckie, niemal spędzone z nieba, poczynają się interesować naszym zakątkiem. Samolot wisi nad przepiórczym wąwozem. Żołnierze z nowo rozbudowanego głównego punktu opatrunkowego, stojąc na zboczach nad swymi namiotami, tną zielone gałęzie i rozrzucają wprost na dachy. Płachty z czerwonym krzyżem nie zabrali. Pozostawiona na wczorajszym MP i rozkrzyżowana na skale w stronę niemieckich baterii na Monte Cairo, jest pruta w dalszym ciągu pociskami. Właśnie opowiada o tym szofer, który dowoził na dawny punkt obiad rozmontowującym resztki szpitala żołnierzom. Lepiej urządzimy tu zielone świątki, żartują żołnierze, umajając namioty. Nie wierzą płachcie.